Dzień dobry wszystkim. Ja się nazywam Jolanta Kuryło i jestem, tak jak Janek powiedział, wiceprezesem Stowarzyszenia Dravet kropka p l. I bardzo się denerwuję, bo jest Państwa tutaj ogromna ilość i przyznam szczerze, że łatwiej mi jest w Sejmie przemawiać. I dodatkowo zrobiłam sobie taką śmieszną prezentację, że muszę ją cały czas przeklikliwać. No ale spróbujmy. Reprezentuję społeczność Dravet. To jest bardzo ciężki genetyczny zespół padaczki postępującej, katastroficznej, głównie kojarzonej z uszkodzonym genem S C N jeden A. <clears throat> W przebiegu zespołu Dravet napady padaczkowe rozpoczynają się w pierwszym roku życia u prawidłowo rozwijającego się dziecka i mają wysoce lekooporny charakter, co w praktyce oznacza długi i skomplikowany proces doboru skutecznej kombinacji leczenia. Początkowo około szóstego miesiąca życia pojawiają się przedłużone, zazwyczaj jednostronne drgawki gorączkowe, zmienne co do strony. Mogą również występować bez gorączki. Następnie rozwijają się kolejne zróżnicowane rodzaje napadów padaczkowych, w tym ciężkie uogólnione napady toniczno-kloniczne, które wiążą się z wysokim ryzykiem wystąpienia stanu padaczkowego. I tutaj chciałabym nawiązać do wystąpienia pani profesor psychologii, która powiedziała o tym, że bezpieczeństwo matki przy dziecku i dziecka przy matce, i bardzo chciałabym teraz to, to, to powiedzieć, że będąc tutaj razem z moim synem w Poznaniu, a jesteśmy ze Szczecina, zostawiłam mojego synka ze swoją mamą, z moją mamą, przepraszam, czyli jego babcią, i e, największym problemem jest właśnie bezpieczeństwo, kiedy moja mama lub e, osoba sprawująca w tym momencie nad nim opiekę nie będzie w stanie skutecznie podać leku, co skończy się bardzo ciężkim stanem padaczkowym. I to jak najbardziej było tutaj pokazane w tym slajdzie wręcz, że ja teraz, będąc tutaj, czuję się mniej bezpiecznie niż prawdopodobnie mój sześcio, przepraszam, siedmioletni syn, który nie odczuwa tej, tego stresu w tym momencie. Charakterystycznie lekooporność, częste stany padaczkowe, polimorfia napadów, co jest bardzo ciężkie, dlatego że nasze dzieci potrafią siedzieć z nauczycielem twarz w twarz i nauczyciel nie rozpozna często właśnie zaczynającego się napadu padaczki, bo wystarczy spojrzeć w kąt oka, gdzie bardzo łatwo to przeoczyć. Więc to jest bardzo niebezpieczne. Pierwszy napad około szóstego miesiąca życia. Tak, osiemdziesiąt procent mutacji w genie to S C N jeden A, a w dwudziestu procentach inne geny kanału sodowego. Konieczność diagnostyki molekularnej, to jest obowiązkowe. E, Około pięćset osób jest z diagnozą Dravet syndrom w kraju. <clears throat> I o tym mówiła pani profesor Bełdzińska, przekazała w jednym z raportów medycznych o tym, jak należy mniej więcej szacować liczebność chorób z zespołem Dravet. Niepełnosprawność intelektualna. Ale Dravet to nie tylko epilepsja, opóźnienie ruchowe, behawioralne, w tym autystyczne, problemy z odpowiednim poruszaniem się, problemy ortopedyczne, opóźnienie rozwoju mowy, problemy z właściwym wzrostem, odżywianiem się, problemy ze snem, przewlekłe infekcje, zaburzenia odporności, zakłócenia autonomicznego układu nerwowego odpowiedzialnego za utrzymanie właściwej temperatury ciała. I tutaj taka ciekawostka, bardzo ciężko nam um, przeżyć pobyty w szpitalu, ponieważ nasze dzieci mają uszkodzony ten termostat i nie mają zwykle temperatury trzydzieści sześć przecinek sześć, a na przykład trzydzieści sześć przecinek zero, gdzie u nich trzydzieści sześć przecinek sześć to już jest stan podgorączkowy, a spróbujcie to wszyscy Państwo powiedzieć pielęgniarkom i lekarzom w szpitalu podczas pobytu właśnie przy hospitalizacji. To jest bardzo, bardzo ciężkie i muszę to powiedzieć, bo bardzo dużo osób mnie o to prosiło. Zagrożenia. Podczas jazdy samochodem na przykład, bo jest bardzo fotogenna ta padaczka, padające promienie słońca przez drzewa i to już jest problem. Może się pojawić nagły napad padaczki. Figury geometryczne. Nasze dzieci często zapatrują się w jakieś figury geometryczne po to tylko, żeby dostać tego wyładowania. To jest jakaś dysfunkcja mózgu po prostu. Brak reakcji na leki przerywające napady, upadek podczas napadu, bywają konieczności zaintubowania i wprowadzenia w stan śpiączki farmakologicznej, no i ryzyko S U D E P. Życie z, z D S-em to nie tylko to, co tutaj moja przedmówczyni mówiła. Mamy wszyscy te same problemy praktycznie. Stany padaczkowe, najpierw się pojawiają podejrzenia, diagnoza, załamania nerwowe, potem dążymy do zadaniowości, wystąpienia o orzekanie, o niepełnosprawnościach, tryby odwoławcze, przejście na świadczenia nie będące dochodami, potrzeba wczesnego wsparcia rozwoju, logopedii i tak dalej, konieczności orzekania o kształceniu specjalnym, problemy z dostaniem się do placówki. A jeszcze powrócę tutaj do docent Gajewskiej, która już z nami chyba nie jest, ale docent Gajewska badała moje dziecko i jest wyjątkowo zachwycona stanem zdrowia fizycznego mojego syna. I muszę powiedzieć, że fizjoterapia Od, od samego początku ma ogromne znaczenie i tu jest na zdjęciu mój synek i widać, jak sobie świetnie radzi. Opieka, dojrzewanie dziecka to problemy psychiczne, później decyzja o nauczaniu domowym, opieka wytchnieniowa i przejście pediatrii na lekarzy dla dorosłych. <clears throat> W zeszłym roku zdecydowanie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty należał do naszego stowarzyszenia. Mieliśmy wiele debat i raportów naukowych o rzadkich zespołach padaczkowych, właśnie dlatego, że profesor Walkowiak i profesor Domaradzki stworzyli nam badania, Janek uciekł, stworzy, stworzyli nam badania, dzięki którym jesteśmy w stanie udokumentować przed decydentami to wszystko, co tutaj dzisiaj wybrzmiało. <clears throat> Mało tego, byliśmy w stanie w AOTMicie udowodnić konieczność dostępu do nowoczesnych terapii lekowych. Mamy już Finteple od tego roku. Bardzo ważny lek w leczeniu D S. Promujemy rezultaty badań nad Odyseją Diagnostyczną. Braliśmy udział w zasiedzeniach parlamentarnego, posiedzenia Parlamentarnego Zespołu do Spraw Chorób Rzadkich w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Promowaliśmy nasz film Zespół Dravet. Zachęcam wszystkich, bo świetny jest na YouTubie. Wystarczy przeklikać dravet kropka p l. No i konferencję prasową mieliśmy w zeszłym roku, osiemnastego czerwca. Jest też dostępna krótka rolka, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak pięknie misiowo to wszystko wyglądało. Z nami jest też obecny miś nasze, naszego stowarzyszenia i przekazuję już tutaj trzy zdania dla mojej koleżanki Kasi. Dziękuję.
Dzień dobry, witam wszystkich. To ja dosłownie króciutko i chciałam powiedzieć, że te nasze chore dzieci w którymś momencie dorastają i właśnie osiągają ten magiczny wiek osiemnastu lat, o czym mówiła przedstawicielka zespołu Williamsa przede mną. I tutaj niestety pojawiają się schody, ponieważ świat neurologii dla dorosłych niestety w tym świecie nasza choroba nie jest znana. Mam nadzieję, że to się zmieni, tak samo jak zmieniło się diagnozowanie dzieci i następuje to coraz wcześniej, poprzez nasze właśnie działania stowarzyszenia, poprzez po prostu różne edukacyjne działania spowoduje, że, że jednak będziemy czuli się zaopiekowani, że, że specjaliści będą znali protokoły lekowe, będą mogli proponować nowe terapie, no, ponieważ to nie jest tak, że wypracowany schemat leczenia na etapie wstępnym czy na dziecięcym można kontynuować i spokojnie jakby kontynuować w wieku dorosłym. Moja córka jest świetnym tego przykładem, ponieważ na przestrzeni ostatnich dwóch i pół miesiąca była hospitalizowana trzy razy, z czego jeden, w tym również trzy pobyty na oddziale intensywnej terapii. Pierwszy był na skutek wstrząsu septycznego, następne dwa w wyniku ciężkich stanów padaczkowych. Więc i tutaj właśnie chcę też powiedzieć, że ta granica osiemnastu lat to To nie jest też tak, że nagle nasze problemy się umniejszają, że nasze dzieci mają, przestają mieć napady, że przestają mieć inne problemy. One ciągle wymagają zaopiekowania wielospecjalistycznego i to, że na tym etapie nie działa na przykład ustawa za życiem, jest niestety bardzo krzywdzące, bo uniemożliwia nam to umawiania się w ścieżce przyspieszonej do specjalistów, tylko niestety musimy stać w kolejkach. No chyba że kogoś stać na wizyty prywatne, ale niestety nie zawsze jest to możliwe. Jeszcze tylko jedno, dwa słowa. Jedno bym chciała powiedzieć o refundacji leku, który przerywa napad padaczkowy, a który nie jest refundowany właśnie po osiemnastym roku życia.
Zdarza się, że jest to jedyny lek, który pomaga w ciężkich napadach. Dlatego jest, byłoby to strasznie ważne, żeby jednak ten lek był refundowany, bo różnica jest zasadnicza. Jedno opakowanie czterech ampułkostrzykawek przy refundacji kosztuje kilka złotych, natomiast przy pełnopłatnej cenie to jest kilkaset złotych. I w momencie, kiedy są to dzieci, które mają bardzo często napady i ciężkie do przerwania, to niestety koszty robią się ogromne. I jeszcze ostatnie zdanie dotyczące opieki wytchnieniowej, tak bardzo ważnej na, na naszym etapie, ponieważ po kilkunastoletniej walki z chorobą i dziecka, i naszej, niestety my opiekunowie jesteśmy po prostu zmęczeni. Nas też dopadają schorzenia, a nasza kondycja fizyczna i psychiczna niestety ma bardzo duże znaczenie i od niej zależy, w jakim stopniu będziemy mogli opiekować się naszymi dziećmi. Z tym, że te miejsca powinny być um, prawidłowo jak gdyby przygotowane, bo próbowaliśmy z naszą córką adoptować ją w, w Poznaniu, w jednym z takich miejsc i okazało się, że nie ma zaplecza medycznego, czyli krótko mówiąc, nie ma pielęgniarki, nie ma możliwości podania leku przerywającego napad padaczkowy. I, i to nie jest bezpieczne miejsce dla, dla naszego dziecka, a z założenia opieka wytchnieniowa ma nam dać poczucie bezpieczeństwa, poczucie zaopiekowania dziecka i spokoju. No nie jest to możliwe w sytuacji, kiedy wiemy, że, że, że ono nie jest tam zaopiekowane odpowiednio. Fakt, można wezwać karetkę, natomiast przyjazd karetki to czasami nie jest ani pięć, ani dziesięć minut, a w przypadku ciężkiego napadu każda minuta ma znaczenie. No i tak, i te nasze dorosłe dzieci też w którymś momencie jakby wzbudzają nasze obawy, co z nimi będzie w przyszłości. Dlatego takim cichym naszym marzeniem jest stworzenie takiego miejsca, mamy nadzieję, że to się uda, które będzie takim docelowym miejscem do życia, spełniającym wszystkie potrzeby naszych dzieci, bardzo dorosłych, metrykalnie, jednak funkcjonujących na poziomie kilkuletnich dzieci i niestety czasami dożywotnio. I mamy nadzieję, że takie miejsce powstanie i będzie ono taką odpowiedzią na dręczące nas pytanie, które spędza sen z powiek wielu rodzicom, co z naszymi dziećmi będzie, kiedy nas już nie będzie. Dziękuję bardzo.